Cześć, to Gramy w Piłkę i zapraszam Was do moich wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 29 stycznia. Zapraszam. Gabriel Kobylak zostaje wypożyczony z Legii Warszawy II do Radomiaka Radom. Jest on wypożyczony do końca tego sezonu i miniony sezon spędził również w identycznej zasadzie, na wypożyczeniu w Radomiaku Radom. Çaglar Söyüncü zostaje wypożyczony z Atletico Madryt do Fenerbahce. Jest to wypożyczenie również do końca tego sezonu, a jego liczby z tego sezonu to są 9 meczów, 0 goli i 0 asyst. Josip Brekalo również został wypożyczony z Fiorentiny do Hajduka Split. Chorwat jest wypożyczony do końca tego sezonu, a jego liczby z tego sezonu to są 18 meczów, 1 gol i 0 asyst. Cezary Miszta również zostaje wypożyczony z Legii Warszawy II do Rio Ave, który w pierwszej lidze portugalskiej walczy o utrzymanie. No i jest to wypożyczenie do końca tego sezonu. Wczoraj z Polaków nikt nie strzelał, więc przejdziemy sobie do wczorajszych meczów, a raczej wyników. Wczoraj grał Puchar Narodów Afryki, FA Cup, druga Liga Francuska, La Liga i La Liga druga, Liga Portugalska, Turecka Super League i Serie A. A dzisiaj zagra Puchar Narodów Afryki, Premier League, Championship i Puchar Niemiec. Dziękuję dzisiaj za oglądanie, zapraszam na moje media społecznościowe, które wam się teraz wyświetlają. Jeśli oglądacie to na TikToku, zapraszam was tutaj, abyście tutaj zaobserwowali i polubili ten film. I widzimy się już jutro. Cześć.